To za to, że mnie zdradzałeś. Pożegnaj się ze swoim Porsche.
Jesteś nienormalna.
Zhakowałam ci telefon i widziałam, że piszesz do innych dziewczyn. Widziałam wiadomości od gorącej Nikoli.
Jesteś nienormalna. To moja przyrodnia siostra.
Przestań wymyślać, wiem, że kłamiesz.
Nie kłamie?
Jej nazwa jest za bardzo pikantna, by była twoją siostrą.
Lubi po prostu pikantne jedzenie, dlatego ją tak nazwałem.
A po pierwsze, nie powiedziałeś mi nawet, że masz siostrę, a po drugie, to piszesz ze swoją przyrodnią siostrą?
Ale to moja siostra. To oczywiste, że będę dużo z nią pisać. To nie daje ci prawa do zniszczenia mojego auta za prawie bańkę. Nie czytałaś nawet wiadomości?
Nie, czemu?
Pisaliśmy o tym, jaki dać ci prezent na rocznicę naszego związku. Dzięki za zniszczenie niespodzianki i całego związku.
Czekaj, serio? Przepraszam za bycie taką nieufną. Nie chciałam uwierzyć w to, że jest to twoja przyrodnia siostra. Proszę, wybacz mi.
Nie wybaczę ci.
Jak już jesteś taki wkurzony, to muszę ci coś powiedzieć ważnego. Zdradziłam cię z twoim najlepszym przyjacielem, ale to była tylko jedna noc.
Aha, to ja też ci coś wyznam. Często się z nią spotykam i zdradzam cię z nią. Robię to już od dawna.
Wiedziałam, wiedziałam, że mnie zdradzasz.
Czekaj, jeszcze jedną rzecz muszę ci powiedzieć. Po pierwsze, to twoje auto, a po drugie, to kłamałem. Nie jest moją przyrodnią siostrą. Jest moją prawdziwą.